Cieszę się, że ze zwycięstwa zagraliśmy o dwóch twarzach. W pierwszej połowie to nie była nasza koszykówka, nie było w nas agresywności, to co sobie zakładaliśmy. Bardzo pasywnie podeszliśmy do zawodów, zbyt dużo pozwoliliśmy po raz kolejny drużynie ze Słupska. Nasza defensywa szwankowała, daliśmy rzucić sobie 42 punkty na własnym parkiecie, co oczywiście stanowiło problem. Natomiast po przerwie wyszliśmy bardzo mocno zmotywowani, za co dziękuję chłopakom. Wszyscy wiedzą, o co jest stawka. Graliśmy bardzo agresywnie, początek mieliśmy rewelacyjny, 20-0. Kontynuowaliśmy to i, że tak powiem, była kontrola wyniku do samego końca. Cieszę się, ale ciągle powtarzam, że żeby wejść do finału, trzeba wygrać 4 mecze, na razie jest 3-2.